Witam. Po oddaniu kostki do tego gościa z gildii, yy, pytamy się go szósty ród, kult neverajski, ale nam tylko da informację o szóstym rodzie. Czy tam o czymś tam, nie pamiętam. Wchodzimy do Kaliusa i mu to oddajemy. Dajemy następne rozkazy. Yy, to klikamy. No i nam tutaj mamy, kto to jest. Musimy teraz iść do Gildii Magów.
Do I know you?
Idziemy.
Do I know you? You may speak.
<clears throat> Dobra, mniejsza z tym. Yy, Kupujemy to. Znaczy, ja to kupuję, bo chcę mieć za zaklęty toporek, bo nigdzie nie mogę znaleźć srebrnego, nie właśnie nie wiem dlaczego. Eee, To, to... No i git, no i mamy. Znaczy, ja mam, nie wiem, jak wy to zrobicie sobie. Schodzimy, schodzimy, schodzimy. No i mamy Orka Maga. Misja, Grobowiec Andrano i tutaj dostajemy. No, coś tam dostajemy. No i idziemy teraz. Proponuję nie wychodzić z Balmory, tylko, po, tylko pojechać łazikiem do Sydanit i z Sydanit pójść do tego grobowca, bo to naprawdę pod Sydanit jest ten grobowiec.
Where would you like to go?
No i mamy nasz grobowiec. Dobra, tędy nie przejdę. No i mamy grobowiec. Proponuję tutaj często zapisywać, bo jak, jak gracie tak samo jak ja praktycznie na samym początku, to tutaj można się nieźle na nadziać. No dokładnie. No i właśnie o tym mówiłem. Dobra. No dobra, spróbujemy tak.
No i przechodzimy, to już chyba w tych drzwiach było. Hmm, więc to chyba było tutaj. O, i mamy czaszkę. Oraz jakiś sztylet sądu, czy jak to się tam nazywało. O, oraz hełmik. Jakiś inny pierdoły. Dobra, no to na tyle. Cześć.